Mateusz, kilka słów o swoim przeciwniku.
To jest bardzo dobry przeciwnik. Uważam, że na ten etap kariery to dla mnie to jest duże wyzwanie. Oczywiście z chęcią przyjąłem to wyzwanie. Bardzo ciężko trenuję tutaj w Berlinie. Myślę, że na 5 październik będę gotowy i wydaje mi się, że wszystko wskazuje na to, że zwyciężę z tego, wyjdę zwycięzcą z tej konfrontacji.
Widzisz jakieś słabe strony?
Ciężko tak powiedzieć, jest to zawodnik naprawdę europejskiej czołówki. Nie ma może jakichś takich bardzo słabych stron, ale jako całokształt wydaje mi się, że powinienem go przełamać i zwyciężyć.
I co dalej będzie? Jak przełamiesz?
Na razie nie myślę, co dalej. To jest dla mnie teraz bardzo ważna walka. Po tej walce będę się zastanawiał, co dalej. Mam wkoło siebie wspaniałych ludzi, którzy moją karierę prowadzą w sposób wymarzony i na pewno razem usiądziemy i wybierzemy dla mnie najlepszą opcję.
A ile sparring partnerów masz?
Na razie tutaj głównie sparuję z Denisem Bojcowem. Jest to bardzo dobry pięściarz, obdarzony bardzo silnym uderzeniem. I wydaje mi się, że to jest zawodnik też z Rosji, który ma też rosyjski styl, więc z nim na pewno będzie mi się dobrze przygotować do tego pojedynku.
A nie sparingowałeś się z Edmundem Gerberem?
Na tym zgrupowaniu jeszcze nie. Sparowałem też z Enrico. Także myślę, że jeszcze mamy trochę czasu, to zobaczymy, to jeszcze z kim będę sparował.
Co myślisz o walce Edmunda Gerbera z Derekiem Chisora?
No, bardzo duże wyzwanie jest to dla Edmunda. Derek Chisora jest już, pomimo że nie był jeszcze ani mistrzem świata, ani mistrzem Europy, jest bardzo popularny. Bardzo dobrą walkę wyrównaną stoczył z Witalijem Kliczko. Dla Edmunda jest to olbrzymia szansa. Trzymam za niego kciuki i wierzę, że wyjdzie z tego pojedynku zwycięsko. Edmund potrafi uderzyć i jeśli się skupi i skoncentruje, to ma realne szanse zwyciężyć.
Jesteś zadowolony z pracy z Sauerland Event?
Jestem zadowolony, a nawet więcej. Zawsze, zawsze marzyłem mieć promotora, który, że tak powiem, boks traktuje bardzo poważnie i Czekałem, czekałem i w końcu się doczekałem. Także współpracujemy już przeszło półtora roku i jakby więcej dla mnie robią, niż bym chciał. Także jak na razie jestem bardzo zadowolony.
Dziękuję bardzo i powodzenia.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam wszystkich kibiców, oczywiście w Polsce, ale również tutaj w Niemczech. Trzymajcie za mnie kciuki, ja jestem dla was, wy jesteście dla mnie. Dziękuję.